Hej! A z tym tematem zetknąłem się wielokrotnie. U wielu mężczyzn. Kobieta, poderwali jakąś kobietę, czy podrywają, czy mają na oku kobietę, a on i mówią do mnie, ty, ale widziałeś, jakich ona miała przystojniaczków? Jejku. Przecież ja tak nie wyglądam jak oni. Naprawdę, czy ja będę miał u niej szansę? Przecież ten chłopak, ten pierwszy, Jezus, jak on wyglądał. Drugi, jak on wyglądał. A trzeci, Jezus. Ja nie wiem, dlaczego ona zwróciła na mnie uwagę. Wiesz, no nie wiem. I oni mają takie dylematy w głowie, że trzech przed, przed, przed nim tak wyglądali. Ciekawy temat, ważny temat, czy również ty spotkałeś się z czymś takim, że a może ty właśnie jesteś osobą, która miała taki dylemat, że przed tobą było trzech mężczyzn, którzy wyglądali jak top model. Szczerze powiem, z moich obserwacji życiowych dwudziestopięcioletnich, jeżeli masz pewność siebie, masz charyzmę, masz właśnie to coś, to ktokolwiek by nie był przed tobą, to jest osiem miliardów ludzi na świecie i każdy z nas jest inny. To po pierwsze. Po drugie, ja nigdy bym nawet nie pomyślał, że ktoś, kto lepiej wygląda, może przebić moją osobowość. Bo powiem nieskrom-, może inaczej, nagram ten film <laughs> ze swojego nieskromnego punktu widzenia, który zaobserwowałem przez całe życie. Ja gdziekolwiek się nie pojawiałem, czy to była szkoła, czy to były jakieś obozy, czy gdziekolwiek, no byłem niestety, ale jednostką indywidualną. Każdy, kto był ze mną gdzieś na obozie jakimkolwiek, czy był w szkole, mnie zapamię-, <laughs> zapamiętywano. Za dwadzieścia lat ktoś, czy nauczyciel mnie spotyka, czy e, kobieta, czy gdziekolwiek, każdy mnie gdzieś tam pamiętał. Ponieważ ja całe życie żartowałem. Żartowałem, dużo żartowałem, miałem tak prawie w każdej szkole załatwione, że nie musiałem się uczyć, tylko prosili mnie nauczyciele, żebym już ręki nie podnosił do góry, ponieważ zawsze miałem coś takiego, że rozbawiałem klasę bardzo mocno, rozbawiałem również nauczycieli, rozmawiałem, rozbawiałem dyrektorów, rozbawiałem, rozbawiałem profesorów, rozbawiałem doktorów również, rozbawiałem różnych ludzi na różnych poziomach intelektualnych. I to największych yy, yy, <laughs> ponurych. Miałem, yy, miałem również pewną taką sytuację, pamiętam, z pewnym panem, z pewnym doktorem, który był yy, Wręcz <laughs> niesamowicie nie lubił żartów. I ja, moja grupa uwielbiała moje żarty, no i ja żartowałem sobie. Że mieliśmy z nim wykłady. Ja sobie powiedziałem jeden żart, drugi żart, oni się śmiali. Wręcz powiedziałem trzeci żart, oni się bardzo mocno śmiali. Ale ten pan doktor powiedział jeszcze jeden żart i nie dostanie zaliczenia. Niestety to było tak silniejsze ode mnie i to tak <laughs> we mnie buzowało i kumulowało, że pomimo tego, że mogłem dostać, nie dostać zaliczenia, pomimo tego, że mógł mnie wyrzucić z zajęć, bo tak mi groził, to musiałem <laughs> walnąć ten żart, ale ten żart tak był mocny, że cała grupa popłakała się ze śmiechu i nawet on potrafił się uśmiechnąć. Więc to powodowało to, że byłem gdzieś tam bardzo mocno zapamiętywalny. I <clears throat> pewnie są oczywiście bardzo wie- wiele ludzi, którzy, <laughs> których <laughs> mogłeś być z nimi parę lat w klasie, ale nie pamiętasz w ogóle imienia, nie pamiętasz nazwiska, nie pamiętasz w ogóle twarzy i spotkasz ich po dwudziestu latach i no i co? No i w ogóle nie będziesz ich pamiętał. A najlepsze to, że mogłeś z nimi przegadać lata i też ich nie będziesz pamiętał, bo mają, mają taką twarz, mają coś takiego, że ich się w życiu nigdy nie zapamięta. I to jest normalne. Są normalni, normalni, fajni, wszystko to, ale są nie do zapamiętania. Ja bardzo wie, wiele osób w życiu poznałem i, i jeśli chodzi o kobiety i o mężczyzn. I ja czasami, nawet idąc na ulicę, ja mam bardzo wiele osób, które gdzieś tam nawet na filmach mam kobiety, które po prostu ja nie pamiętam, że ja, że ja rozmawiałem po prostu. No, no coś takiego mam, że no, czasem nie pamiętam. Mam prawo. I teraz do czego zmierzam? Skoro ona miała takich dwóch, trzech przed tobą przystojniaczków, ale to, że on dobrze wygląda i dwie godziny sobie włosy czesze, <laughs> godzinę zakłada, nakłada żel na twarz, <laughs> następną godzinę spodnie prasuje i jeszcze półtorej godziny poświęca na to, że koszula musi być taka, wiesz, <laughs> o, no to, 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 to jego całkowicie to wyklucza. Odsłoni jej stoliczek, weźmie cztery kwiatki na spotkanie i nie wie, czy w ogóle mają pocałować, czy, czy ona ma pocałować jego, nie? No, no, to, no to o czym tu <laughs> dysku-, o czym tu dyskutujemy? Czy on mógłby być naszą jakąkolwiek konkurencją, czy nie mógłby być konkurencją? To jest w ogóle pytanie, które nie, nie, nie wypada, nie, nie, nie potrzeba na nie żadnej odpowiedzi. I teraz następna rzecz. I ty zastanawiasz się właśnie nad tym, czy ci mężczyźni przed tobą No, tak wyglądali. Czy ty jeszcze będziesz miał kiedykolwiek u niej szansę? Albo jak ty masz w ogóle postępować? Bo oni przecież tak przed tobą wyglądali. Gdy zbudujesz swoją pewność siebie, gdy będziesz miał magnetyczną osobowość, gdy będziesz miał ciekawą osobowość, gdy będziesz ciekawym gościem, to, o, to powiem ci, ona przy tobie będzie siedziała tak, spędzi z tobą jedne z najpiękniejszych, jak nie najpiękniejsze chwile swojego życia, bo najpiękniejsze spędza z rodziną, ale gdy poznała ciebie, być może mogą być jeszcze piękniejsze niż ze spędzenia z rodziną i do końca życia będzie ciebie pamiętała. To oczywiście wszystko będzie zależało od ciebie, jaką ty jesteś osobą, jakim ty jesteś człowiekiem, jakim ty jesteś facetem i co ty masz w sobie. Wszystko, co ktoś się nauczył, możemy skopiować, możemy stać się lepsi, możemy stać się mądrzejsi, możemy stać się osobami, jakimi chcemy. Więc zastanów się nad sobą, zastanów się nad tym, jak, jaki ty jesteś i po prostu zacznij się od dzisiejszego dnia edukować, stawiać kroki do przodu w różnych dziedzinach swojego życia. W każdym bądź razie, gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o tym, że jeżeli będziesz miał magnetyczną osobowość, będziesz miał pewność siebie, będziesz miał charyzmę, będziesz jednostką indywidualną, to <laughs> jakakolwiek ładna kaczka nie zrobi na tobie żadnego wrażenia. Trzymaj się ciepło. Hej!